Hej, ja jestem Anastazja, to jest moja rybka i zapraszamy Was na nasz dzisiejszy film o passingu. Passing no to jest to na pewno dość ciężki temat moim zdaniem. Nie, tutaj dużo osób niestety y, ma, ma problemy z tym. Wielki rozstrzał, są osoby, które nie mają passingu w ogóle, są osoby, które mają passing w kosmos. Po kolei. Co to w ogóle jest passing? To jest ogółem to, jak, jak odbiera nas społeczeństwo, albo bardziej dosłownie, jak się pasujemy do, jak pasujemy do społeczeństwa. No i są, są tutaj trzy typy passingu. Jest passing fem, czyli passing na kobietę, że społeczeństwo odbiera nas jako kobieta. Jest passing masc, czyli społeczeństwo odbiera nas jako facet, passing na faceta. I jest andro, czyli to jest coś pomiędzy w zamyśle. No i co nam daje passing? Po co, po co w ogóle ten passing jest? No to, no to passing jest po to, żeby społeczeństwo nas odbierało tak, jak my siebie widzimy. To jest takie po prostu wyrażenie siebie, ale w taki sposób, żeby społeczeństwo nas zaakceptowało. Czyli jak, jak, jak ja na przykład jestem, jestem kobietą, no to, no to ubie, ubieram się, zachowuję nawet, mówię ym, w sposób typowo kobiecy, przez co jestem przez społeczeństwo odbierana w stu procentach kobieco. In, inny przykład, mamy na przykład y, transfaceta i taki transfacet, y, nazwijmy go Radek, y, ben, y, ma, ubiera się w sposób męski, ma zapuszczony zarost, ma krótkie włosy, no to be, i ma, i ma męski głos, jest na H R T, więc będzie odbierany przez społeczeństwo jako, jako facet. I jeszcze podam trzeci przykład, powiedzmy jest transka przed H R T, nazwijmy ją... Hmm, dobra, nie nazywajmy jej, jej akurat nie nazywajmy, bo jeszcze, jeszcze, nas, jeszcze wymyślę imię, imię czyjeś, kogo już znam. Mimo tego, że taka, że ta, że ta, że ta nasza transka się stara, to prze, przez, przez brak H R T, przez kiepskie geny, będzie odbierana przez społeczeństwo jako facet, jako, jako facet w najlepszym wypadku, w gorszym wypadku dziwadło, które należy wyeliminować. Przynajmniej tak, przynajmniej tak by było na podkarpackiej wiosce. Bo tam dosłownie jak, jak nie pasujecie, czy to mentalność jest taka, że trzeba was wyeliminować, jak przeciwnika w C S-ie. No i co się składa na passing? Na passing składa się, moim zdaniem, w pierwszej kolejności składają się dwie rzeczy, tak, ale tak jest w moim odczuciu, czyli twarz i ubiór. Połączenie twarzy i ubioru moim zdaniem to jest połowa passingu. Co mam na myśli mówiąc twarz i ubiór? Na przykład w moim przypadku ubieram się, ubieram się w sposób trochę bardziej żeński, mam fem twarz i już je, fem głos i już jestem postrzegana jako kobieta. Co się składa na tą twarz? Przede wszystkim włosy, brwi, okulary, brak zarostu, gładka skóra. U mnie niestety na twarzy nie jest taka, aż, aż taka super, więc używam podkładu. No i to mi na razie wystarcza. Na passing składają się też inne elementy, na przykład wzrost, drugi najważniejszy element, czyli głos. Czasami, czasami może być to zachowanie, ale z reguły to są trzy takie główne elementy: twarz, głos, ubiór. Jeżeli mamy przynajmniej dwa z tych, to z reguły będziemy na to z reguły będziemy właśnie tak, jak chcemy. Mój przykład, ubieram się aktualnie bardziej typowo, bardziej jak zwykła ciska. O, mogę nawet wstać, pokazać. Taka oto koszulka, nie za, nie za długa, akurat po domu jestem, to się nie zatejpowałam na dole, ale dresy, bransoletki, wisiorek. No i nie ma tutaj problemu, jestem na pani. Wcześniej jak nie byłam, nie byłam tak pewna siebie, to się ubierałam trochę bardziej wyróżniająco, yy, czyli na przykład na gotkę, wtedy, wtedy wiadomo, więcej makijażu, czarna, czarna gotycka sukienka. I mimo tego, że nie miałam takiego głosu jak teraz, byłam, byłam z reguły na pani. A przed H R T byłam na pani tylko i wyłącznie, jeżeli się faktycznie żeńsko ubrałam i ktoś akurat miał dobry humor. Ale z reguły nie byłam wtedy na pana, co też jest ciekawe. No ale akurat ja jestem innym przypadkiem, bo ja jestem osobą interpłciową i mam niewrażliwość częściową na androgeny. Więc u mnie to wyglądało przed H R T inaczej. Co, po, co jeszcze potem powiem. Co radzę tak ogólnie jeszcze, zanim przejdziemy do szczegółowych rzeczy, zrobić? Przede wszystkim zadbać w miarę o swoją twarz, żeby wyglądała albo kobieco, albo żeńsko, ewentualnie nijako. I, w, i wtedy połączyć to z ubiorem i jeszcze dorzucić, jeszcze dorzucić głos. Nie musi to być super głos, jeżeli dwie pozostałe rzeczy są super. Przejdźmy już do konkretów. Zacznijmy od passingu fem, potem będzie passing masc i na końcu jeszcze wspomnę o passingu andro. <clears throat> Zacznijmy może ode mnie, jak to u mnie przebiegało to nabieranie passingu. No to zaczęłam hodować włosy i zaczęłam, zacznę, zacznę od włosów, od góry do dołu. Mm, albo dobra, chronologicznie, zróbmy to chronologicznie. Yy, tak więc zaczęłam od włosów. Już, już jeszcze, jeszcze zanim siebie odkryłam, to stwierdziłam, że, że kurde, nie chcę mieć jakichś takich super, super krótkich włosów, więc zaczęłam zapuszczać włosy. U mnie pomaga przede wszystkim P I S i genetyka, przez to D H T na mnie ma, ma mój organizm ma trochę wylane na D H T, ym, dzięki czemu mam, mam naprawdę mocne, mocne, mocne i fajne włosy. Mogę nawet, nawet sobie wziąć tak, pociągnąć i nie jest to dla mnie jakiś super ból, one są tak mocne, one nie lecą ani nic. A co do reszty mojego dbania o nie, no to przede wszystkim szczot-, czeszę je i szczotkuję przed każdym wyjściem i po każdym myciu. Nawet często tak rozczesuję, bo się przyzwyczaiłam. Również korzystam z mojego sprawdzonego szamponu. On jest dość tani, ale, je, ale jednak i to też robi różnicę, że te włosy faktycznie są takie puszyste, takie ładne, takie przyjemne. Nie chcę pogłaskać po tomice. Co zrobiłam następne? No to jak już wiedziałam, co jest, co jest ze mną grane, to zaczęłam się powoli, powoli uczyć makijażu. Was, te, was, też, was też postaram się nauczyć na innym filmie. To zaczęłam, zaczęłam od cieni i kresek. Najpierw zaczęłam od cieni i rzęs, potem nauczyłam się kreski, najpierw kredką, potem już normalnie eyelinerem. I, do, i, na, i od niedawna, odkąd w sumie tutaj mieszkam u moich dziewczyn, od marca zaczęłam dorzucać podkład, żeby wyrównać moją, moją cerę. Podkład jest o tyle przydatny, że Bez, bez makijażu już może zrobić robotę. To jest taka oto butele, taka oto tubka. To się wyciska na gąbkę i smaruje, i roz-, rozciera po twarzy. Na pewno pokażę, jak to robić spokojnie. No jak już, no, jak w międzyczasie, jak zaczęłam, jak już miałam makijaż ogarnięty i zaczęłam się też ubierać fem, no to już była lekka różnica, ale największa różnica była u mnie przynajmniej po H R T dopiero. Jeszcze w międzyczasie przed H R T zaczęłam już powoli ogarniać głos. Nie, nie miałam ćwiczeń, więc po prostu, więc trochę skrz-, nie robiłam tego ćwiczenia, więc po prostu wymuszałam to na moim gardle i to był skrzeczący głos. Już go nie umiem powtórzyć. Potem na, potem nauczyłam się z głosem y, wysokości i wtedy to brzmiało mniej więcej tak, więc nienaturalnie. Y, no i, no i ostatnio dorzuciłam, dorzuciłam <clears throat> rezonans, więc brzmi to ok. U mnie ten głos też zajął moment. Nie wiem, czy te struny głosowe nie były zmaskulinizowane do końca, ale no ten głos to jednak długo mi to, zajęło mi to trochę, ale, ta, ale tak. Ym, pierwsze ćwiczenia na wysokość i już <clears throat> jest głos ogarnięty z wysokością i potem tylko dorzuciłam ten rezonans i znowu po jednym, <clears throat> po jednym dniu już jest głos ogarnięty. Nie wiem naprawdę, jakim ja jestem specyficznym przypadkiem, że tak to robię. Następnym elementem, który też robiłam w trakcie, jeszcze przed H R T, no to zarost. U mnie poszczęściła się genetyka, niewrażliwość na androgeny i nie mam problemu z zarostem. Z reguły typowa osoba A M A B po dwudziestce już ma problemy z zarostem, <clears throat> dlatego trzeba z tym walczyć. Ewentualnie jak możecie, zacznijcie H R T wcześniej, to zablokujecie sobie zarost. Zaro-, zarost no to albo, albo wydajecie, wydajecie fortunę na laser i elektrolizę, albo codziennie walczycie maszynką do golenia. Ja, mi wystarczy maszynka do golenia, moich, moich włosów nawet nie złapie laser. Po prostu jakby one nie istnieją. Jedyne, jedyny moment, w którym było u mnie faktycznie widać zarost na twarzy, to było przed pierwszym zgoleniem. Mniej więcej chyba piętnaście lat wtedy miałam. I w wieku siedemnastu lat, jak byłam w psychiatryku, nie, to jeszcze wtedy miałam szesnastkę. Jak byłam w psychiatryku, to po dwóch tygodniach niegolenia faktycznie zrobił się cień. A tak to trzy cztery dni bez golenia u mnie to raczej, u mnie to była norma, nie było problemów z tym, ani, ani na twarzy, ani na ciele. Teraz już w ogóle nie mam z tym problemów, ale większość osób wiem, że te problemy ma i właśnie no tutaj niestety trzeba ten zarost zwalczać, bo możecie mieć wszystko inne, ale mieć zarost i już będzie, będą wątpliwości i będziecie raczej na pan w społeczeństwie, a możecie mieć <clears throat> półśrednią twarz, ale ogarnięty głos, ogarnięty zarost, tego nie macie i, i po prostu macie półśrednią twarz, nie macie, macie ogarnięty Zarost w sensie zgolony, nic, nic tam zbytnio nie widać. Ubra-, ubierzecie się bardziej fem i już jesteście wtedy na pani, więc ten ma-, więc ten zarost naprawdę potrafi masę zepsuć. No, u mnie, u mnie, tak jak wcześniej wspominałam, dopiero H R T dało mi taki faktycznie pełny passing. Stało się to mniej, mniej więcej już od trzeciego, drugiego, trzeciego miesiąca byłam z reguły na pani. Potem raz się zdarzyło na pan, pamiętam, bo się ubrałam męsko i już od niedawna jest całkowity spokój, jestem, jestem cały czas na pani. Co do mojego ubioru, no to, ubie-, no to mam takie, kilka takich outfitów, w których najczęściej chodzę. Outfit na Ukrainkę, tak zwany, czyli ukraińska sukienka i, i taki pasek, żeby było to bardziej ozdobne. Na, na gotkę, czyli wiadomo, czarna sukienka, zakolanówki, jakieś rajstopy, moc-, mocniejszy makijaż. Również obok zaraz tego jest, bardzo blisko w sumie jest outfit na altkę, czyli nie taka totalna gotka, ale już alternatywnie. Mam, mam outfit również na panią z biura tak zwany, czyli biała galowa koszula, do tego spódnica. No i jeszcze mam taki outfit, jak, jak ostatnio najczęściej noszę, żeby wtopić się w tłum, czyli na, na durną ciskę, jak ja to lubię mówić. Jakaś krótka, krótka podkoszulka, najczęściej, najczęściej jest to crop top, czarna bluza, albo i nie, zależy od pogody. Oczywiście rozpięta, żeby było widać to, co jest pod spodem. Ym, no i dres, jakie, jak, jakieś lu-, luźne dresy, żeby, no bo po prostu akurat tak lubię. No i przejdźmy, przejdźmy dalej do tego, co jeszcze się zmienia tutaj, co jeszcze wchodzi w grę po H R T. To przede wszystkim jest, jest to zmiana sylwetki u, u osób, które nie miały, nie, nie są, nie mają genetyki takiej, że mają tą sylwetkę. No ja, ja mam obwód miednicy dziewięćdziesiąt centymetrów i to jest na kościach, ale większość osób, znaczna większość osób A M A B jednak jest typowymi osobami A M A B i ma, i nie ma, i będzie mieć tutaj domyślnie gorzej, ale H R T i tak robi nam wcięcie w talii przez redystrybucję tkanki tłuszczowej. No i to też, to też tyczy się twarzy, też twarz robi się bardziej pulchna, jest lepiej z włosami. No i wiadomo, tutaj mamy już, już coś. Ja i tak stosuję dodatkowo push-upa, bo to co mnie na razie nie satysfakcjonuje. To jest też loteria niestety, to co, to, co komu wyrośnie. Jeszcze, ta, jeszcze jest taki mały smaczek, czyli czasami paznokcie, paznokcie też, potraf-, też mogą być takim, takim upewnieniem dla, dla społeczeństwa, że okej, raczej, że okej, raczej pani, ja już przestałam malować, mam na tyle mocne, że nie jest mi to potrzebne, mi się po prostu fizycznie nie chce. To, jak społeczeństwo was odbierze, to jest właśnie końcowa tych wszystkich czynników, czyli to, jak bardzo kobieco się prezentujecie, jak bardzo kobieco brzmicie, jak bardzo kobieco wyglądacie. Z reguły wystarczą wam dwa te czynniki, tak jak mówiłam, do sukcesu, ale i tak najlepiej mieć głos plus twarz, bo z reguły, jak, nawet jak twarz jest wątpliwa, to głos potem rozwija wątpliwości. Jak macie taki głos, A jak macie taki głos, no to, rozwie-, no to będzie, będzie, rozwieje wątpliwości w stronę chłopa. No i są też rzeczy, na które zwracam uwagę u innych, więc to też możecie sobie wziąć pod uwagę, czyli na przykład jabłko Adama. Może ono zarosnąć, jak macie niską wagę przed H R T, w sensie y, po prostu przybędzie tutaj tłuszczu, nie będzie tego tak widać jak u mnie. Możecie mieć szczęście, że nie będzie tego widać w ogóle, a możecie mieć pecha i nawet waga nie pomoże, wtedy, wtedy jakiś, jakaś apaszka i ewentualnie operacja, niestety. Ym, również to, na co patrzę na innych, to niespodzianka na dole. To się da oczywiście zniwelować. Są majtki wypłaszczające albo taka oto taśma, trans chłopom dobrze znana, taś-, taśma do cysków. W naszym przypadku zaklejamy tym dół, żeby to spłaszczyć, bo górę chcemy mieć, wiadomo, jak najpulchniejszą z reguły. Dobra, trochę te, przebrnęłyśmy przez passing fem, trochę tutaj więcej gadałam, tak więc przejdźmy do passingu masc. Moim zdaniem jest trochę łatwiejsza, łatwiejsze zadanie, ponieważ nie ma tyle kombinowania. Przed H R T w zasadzie wystarczy z reguły, że, że, będzie, że transfacet się trochę bardziej, bardziej sobie skróci włosy, będzie się ubierać bardziej męsko i z reguły to wystarcza, jeżeli dorzuci jeszcze głos. Największe jaja dzieją się po H R T, ponieważ po H R T całkowicie się praktycznie zmienia całe ciało. Jedyne co trzeba zrobić, to pozbyć się wtedy tutaj. Do, dochodzi nam zarost, dochodzi nam obniżenie głosu, już naturalne, nie tylko przez ćwiczenia. No i w zasadzie jeżeli taki transfacet po H R T, jak już ma ogarnięty głos, ogarnięte tutaj, czy to binderem, czy to tejpami, czy to operacją, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków, jeż-, dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, jeżeli ubierze się męsko, to nikt nawet nie pomyśli, że to jest osoba trans. Możliwe, bardzo możliwe, że nawet w innych, takich bardziej nietypowych outfitach też będzie, że po prostu dziwny facet idzie, a nie, a nie osoba trans. I te, też jest tutaj taka trochę, taka trochę wymianka, że tak to ujmę, bo transfaceci nie chcą mieć tutaj, a chcą mieć na dole, a my nie chcemy mieć na dole, a chcemy mieć tutaj. No tak. Szkoda, że się tak łatwo pozamieniać nie można. No i jak z reguły, jak ja widzę, widzę faktycznie osobę transmęską, to jeżeli mi ta osoba nie powie, że jest trans, to, to ja nie dowierzam, <laughs> bo z reguły po prostu to jest tak dobry passing. I w większości jest on spowodowany właśnie samym H R T. Jedyne, czego się nie pozmie-, nie pozmienia, to wzrost. Wzrost u transfacetów wiem, że może być problematyczny, szczególnie jeżeli, jeżeli jest on bardzo niski. Tak samo u translasek, jeżeli tra-, translaska jest za wysoka, no to to też będzie dla innych osób, y, trochę może być podejrzliwe. Ja na przykład jestem po środku, mam metr siedemdziesiąt dwa, wię-, większość dziewczyn mimo to jest ode mnie niższa, nawet trans, ale jeszcze wpasowuje się w normę, a są translaski metr osiemdziesiąt, metr dziewięćdziesiąt, ale też potrafią mieć wtedy dobry passing, po prostu, że jest, że wysoka laska. Tak samo w drugą stronę, jak macie dobry passing będąc transfacetem, to po prostu będziecie odebrani, ja-, odebrani jako niski facet. Jest jeszcze passing andro.
No i co do passingu andro, tutaj muszę niestety osoby rozczarować, bo wydaje mi się, że passing andro nie działa. Czemu nie działa? Otóż mam wrażenie, że wtedy jest to kwestia głównie ubioru. Społeczeństwo nie, nie, nie może pojąć, że są takie osoby jak osoby niebinarne, więc jak się, osoba, jak się taka, taka osoba, która wygląda nijako, ubierze na pan, będzie na pan, jak się ubierze na pani, będzie na pani. Niestety no, ani w społeczeństwie, ani w języku polskim nie ma nic pomiędzy. I taka jest brutalna prawda, niestety. Nie ma, nie, możecie liczyć wtedy co najwyżej, jak chcecie mieć passing andro, że będziecie, będziecie już tak pomiędzy, że nie będą was, że, że po prostu nie będą ludzie dla pewności stosować form grzecznościowych, żeby na pewno nikogo nie urazić. Tak już zamykając temat szczegółowy, muszę podkreślić jeszcze jedną rzecz. To się tyczy i to się tyczy wszystkich typów passingu. Najlepiej moim zdaniem starać się ubierać typowo. Niestety Polska jest takim krajem, który nie akceptuje inności, szczególnie tutaj na wschodzie. Ja akurat jestem w Krakowie, żyję w, oblężo- żyję w pieprzonej, oblężonej twierdzy. Wszędzie dookoła już jest mala Rosja, nie za ciekawie. Przykładem może być Zakopane, gdzie, gdzie transka z dobrym passingiem będzie mieć mniej przejebane niż gotka. Niestety takie są realia. No ale, ale i w Krakowie na przykład, no to raczej w każdym dużym mieście są takie dzielnice, gdzie wejdzie tam metalowiec i zostanie zgazowany. To jest akurat, faktycznie to się zdarzyło i się zdarza. A niestety Polska jest popierdolonym krajem, szczególnie wschód. Jeżeli, jeżeli, jeżeli fanatyk religijny ma sześć procent, to wiedzcie, że, że ten kraj jest raczej spisany na straty, jeżeli się nic nie zmieni. I jeżeli się ubierzecie wyzywająco też, wyzywająco, no w polskich realiach ubieranie się, ubranie się wyzywająco to jest facet z długimi włosami. Ale jeżeli na przykład ubierzecie, będąc translaską, nawet mając dobry passing, ubierzecie się na gotkę, to od razu wzbudzacie podejrzenia, już się będą na was patrzeć podejrzliwie. Pół biedy, jeżeli mieszkacie na zachodzie, to może się ograniczy do, w zachodzie Polski, to może się ograniczy do dziwnych spojrzeń. Na wschodzie ograniczy się do wpierdolu. Niestety, takie są realia. Dlatego będzie poradnik dla, dla translasek, dla translasek, które żyją właśnie w takich skrajnych miejscach, jak się, albo muszą, muszą czasami się zapuścić na ten, jak u nas w Krakowie, Borek, czy Kozłówek, czy Bieżanów. Będzie, będzie poradnik, jak się bronić, jak rozpoznać zagrożenie. No ale jest, jeżeli macie dobry passing, nie, nie wzbudzacie wątpliwości w społeczeństwie, ubieracie się w miarę typowo, to możecie mieć normalne życie, będąc osobą trans, nawet w takim Nowym Sączu czy innym Sanoku. Mam nadzieję, że, wy, że wyczerpałam temat, w razie czego zapraszam do, do komentarzy czy na mojego maila, którego zostawiam w opisie, tak samo jak link do grupy wsparcia dla osób transpłciowych, e, transpłciowych i niebinarnych i nienormatywnych płciowo. No i co? To było na tyle. Dziękuję za uwagę. Żegnam.